Witam serdecznie na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj upieczemy chleb fiński owsiany. Żeby go upiec, potrzebujemy paru składników. Składniki na zaczyn to 100 ml ciepłej wody, 15 g drożdży świeżych, 2 łyżki mąki pszennej i 1 łyżka cukru. Dalej składniki na ciasto to 200 ml ciepłej wody, 300 g mąki pszennej chlebowej typ 750, 150 g płatków owsianych, 1 łyżeczka płynnego miodu i 1 łyżeczka soli. Składniki do posmarowania chleba to 2-3 łyżki oleju rzepakowego i 2 szczypty kurkumy. A dodatkowo jeszcze 1 litr gorącej wody. Przepis w formie tekstowej znajdą Państwo na naszej stronie internetowej kuchniamagdy.pl. Albo można na bieżąco go tam oglądać, albo zapisać sobie, albo wydrukować. A teraz przejdźmy już do pieczenia chleba i zajmijmy się zaczynem. Do miseczki wkruszamy 15 g drożdży świeżych. Dodajemy 1 łyżkę cukru, 2 łyżki mąki pszennej i zalewamy 100 ml ciepłej wody. Ciepłej wody to znaczy 30-35 stopni Celsjusza, nie więcej. Wszystko musimy ze sobą dobrze wymieszać, żeby się rozpuściło i połączyło. Przykrywamy albo ściereczką, albo folią spożywczą i odstawiamy na 15 minut w ciepłe miejsce, żeby drożdże zaczęły pracować. W międzyczasie zajmujemy się płatkami owsianymi. Duża miska, do której wsypujemy 150 g płatków owsianych i zalewamy 200 ml ciepłej wody. Mieszamy, żeby płatki wchłonęły wodę. Po wymieszaniu zostawiamy na chwilę, nimi zajmiemy się za momencik. A teraz już konkretnie robimy chleb. Zaczyn ładnie pracuje, więc ściągamy folię spożywczą, ewentualnie ściereczkę.
i przelewamy go do płatków owsianych, tych zalanych wodą. Dodajemy jedną łyżeczkę płynnego miodu, 300 g mąki pszennej chlebowej, jedną łyżeczkę soli i łyżką, na przykład drewnianą, wszystko mieszamy ze sobą wstępnie. Jak łyżką połączyliśmy wstępnie, to teraz przykładamy się już rączką, zagniatamy ciasto na tyle, żeby ciasto wchłonęło mąkę. Jak to się już stanie, blat obsypujemy mąką, przekładamy nasze ciasto na blat. I teraz trochę pracy fizycznej, tak 10-15 minut wyrabiamy ciasto. Jeżeli ktoś z Państwa ma mikser planetarny, może się nim posłużyć i tak 7 minut ten mikser niech Państwo to ciasto wyrabia. Jak Państwo widzą, ciasto jest fajne, nie klejące się do rąk, jest plastyczne. Nie musimy go jakoś mocno podsypywać mąką, tak delikatnie tylko. Troszeczkę porozciągajmy ciasto, tylko nie za bardzo, żeby nie przerwać tych pasm glutenu. Ponaciągajmy, pozawijajmy. Po okresie wyrabiania, jak Państwo widzą, ciasto się lekko klei do naszego blatu, ale nie zostaje na nim. Lekko jeszcze ponaciągajmy boki do góry i zawińmy je w ten sposób. A następnie wszystko odwracamy, formując taką ładną kuleczkę. Bierzemy sobie miskę, obsypujemy ją mąką. Do środka dajemy nasze ciasto i jeszcze trochę obsypmy z wierzchu mąką. I znowu przykrywamy albo ściereczką, albo folią spożywczą i zostawiamy tak na godzinę do wyrośnięcia. Po tym czasie zdejmujemy folię spożywczą. Z powrotem przerzucamy na blat, żeby je odgazować, czyli musimy kolejne 2-3 minuty je pougniatać.
I teraz formujemy wałeczek, czyli już mniej więcej idziemy w kierunku kształtu naszego chleba. I teraz rozciągamy ciasto, formując placek około 30 cm na 19. Kolejną czynnością jest zawijanie boków, tych dłuższych i tych krótszych, do środka. Lekko możemy je szczepić, żeby się ciasto nie rozchodziło. I teraz musimy te boki dokładnie pozwijać i naciągnąć i pozlepiać. W ten sposób chlebek urośnie nam do góry, a nie rozleje się na boki. Odwracamy tym spojeniem do dołu, przekładamy na blaszkę z piekarnika wyłożoną papierem do pieczenia. Mając bardzo ostry nóż, robimy nacięcia. A robiąc nacięcia, nie pozwalamy chlebkowi pęknąć tam, gdzie on chce, tylko tam, gdzie my chcemy. I zostawiamy ten chlebek tak na 15-30 minut do podwojenia objętości. Jak chlebek sobie tam czeka, my bierzemy 2-3 łyżki oleju rzepakowego, dwie szczypty kurkumy i robimy smarowidło takie do posmarowania chlebka z góry. Mieszamy. Proszę tych rączek w siebie nie wycierać, w spodenki na przykład, bo zostawiają żółte plamy. I proszę pamiętać, że jak chlebek rośnie, nie czekać do końca, kiedy on urośnie, wtedy włączamy piekarnik, nagrzewamy go, tylko piekarnik potrzebuje czasu, więc postarajmy się zrobić to wcześniej, żeby w momencie, kiedy chleb będzie do włożenia, piekarnik już był gorący. Potrzebujemy również drugą blachę z piekarnika i wsadzamy ją na dół. Włączamy piekarnik na 240 stopni, góra i dół, i nagrzewamy piekarnik razem z tą blachą drugą. Chlebek nam już w międzyczasie podwoił objętość. Tylko proszę uważać, żeby ciasta nie przegarować. To znaczy, żeby ciasto nam nie przerosło, bo po włożeniu do piekarnika to ciasto opadnie. A teraz smarujemy chleb z góry naszym smarowidłem.
Chleb pieczymy na środkowej półce. Wstawiamy do środka. Na dolną półkę wlewamy 1 litr gorącej wody. Zamykamy drzwiczki i będziemy mieli 3 etapy pieczenia. Na początku 240 stopni Celsjusza przez 10 minut. Następnie 200 stopni Celsjusza przez kolejne 10 minut. I na koniec 180 stopni Celsjusza przez kolejne 10 minut. Po upieczeniu chleb wyjmujemy z piekarnika, przekładamy na kratkę i zostawiamy do całkowitego wystudzenia. Chlebek jest piękny, chlebek jest pyszny, bardzo ładnie się kroi i jest domowy. I chyba więcej Państwa nie muszę zapraszać do upieczenia takiego super chlebka. Oj, faktycznie, przepraszam, zapomniałam jeszcze podziękować mężowi za tak przepyszny chlebek. Takim widokiem domowego wypieku żegnam się z Państwem, zapraszając na kolejne przepisy i porady na kuchniamagdy.pl.